Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy stylizować nową jesienną kolekcję marki Mango i jest to film z serii Widzowie wybierają, ponieważ robiliśmy głosowanie na Instastory w poszczególnych kategoriach. Będę Wam mówiła również wyniki głosowania i w tym głosowaniu wybieraliście spośród dwóch rzeczy jedną, którą chcecie zobaczyć, jak stylizuję. No i tym sposobem powstało 8 stylizacji, wybraliście 8 rzeczy, które ja właśnie wystylizowałam do pełnej stylizacji i dzisiaj pokażę Wam wszystkie z nich, powiem taką krótką swoją opinię na temat tych rzeczy. No i będzie to coś takiego z rodzaju mierzymy, ale jednocześnie ze stylizacjami. Stwierdziłam, że to będzie ciekawsza wersja filmu mierzymy. Po pierwsze będziemy robić pełne stylizacje, a po drugie Wy wybieraliście elementy, które chcecie zobaczyć. No i oczywiście pod koniec filmu będę Was prosiła o numer stylizacji, która najbardziej przypadła Wam do gustu oraz o typowanie kolejnego sklepu, z którego powinnam zrobić właśnie taki film i później na story będziemy robić znowu głosowanie. Także przejdziemy do pierwszej rzeczy. Ja mam tutaj telefon, ponieważ mam wyniki głosowania i pierwsza rzecz to była koszula. Miałam dwie koszule, obie były białe, jedna klasyczna z guzikami, a druga tutaj z wiązaniem pod szyją. Zobaczycie to teraz na ekranie. No i 63% głosów było za tą koszulą, którą tutaj widzicie, czyli wybraliście właśnie całkowitą klasykę. Ta koszula kosztowała 89,90. I jeśli chodzi o koszulę, jest ona z takiego cienkiego, mgiełkowego materiału. Wygląda naprawdę porządnie, ale niestety jest w 100% poliestrowa. No także bardzo słaba jakość, no ale szczerze, za cenę 90 zł w sieciówce nie dziwi mnie to, że ta jakość nie jest jakaś super najlepsza, ale przejdźmy już do stylizacji. I do koszuli dobrałam taką bardzo zwiewną, delikatną spódnicę warstwową. Wszystkie elementy pozostałe poza mango będę Wam wypisywała w opisie, z jakiego sklepu pochodzą, gdybyście byli zainteresowani. Do spódnicy dobrałam szpilki nudziakowe, lakierowane, cieliste, przepiękne i stwierdziłam, że zrobimy z tego taką całkowicie kobiecą, lekko elegancką stylizację, więc do całego zestawu dopasowałam beżową małą kopertówkę. Także tak się prezentuje stylizacja numer 1 i nie ukrywam, że chyba to będzie moja ulubiona, ponieważ jest pastelowa, delikatna, po prostu przepiękna. I lecimy z kolejną rzeczą. Na razie ten sweter mam tak zarzucony, żeby pokazać Wam w całości, ale jestem bardzo zawiedziona, dlatego że może zacznijmy od głosowania. Mieliście do wyboru dwa swetry, właśnie ten i drugi taki bardziej klasyczny, ecru, bez tego tutaj rozcięcia. Zobaczycie oczywiście na zdjęciu. No i 59% z Was wybrało właśnie ten sweter biały. On kosztował aż 160 zł, 159,90, więc no dosyć sporo jak na akrylowy sweter. No i niestety, słuchajcie, przyszedł do mnie zaciągnięty i brudny. Tutaj na samym przodzie, w tym miejscu jest zaciągnięty, pokażę Wam na przebitce. Naprawdę jestem No, niezadowolona. Natomiast sweter jest bardzo ładny. Zestawiłam go ze spodniami takimi w kratkę z Zary i ten sweter nosiłabym raczej w ten sposób. Do tego wybrałam dużą torbę, shopper, bo to jest taki zestaw, wiecie, luźny, nawet do pracy w kawiarni w moim przypadku, czy coś takiego można sobie wziąć właśnie tak na luzie. Już trochę bardziej jesiennie, też chciałam, żeby część z tych zestawów była troszeczkę chociaż cieplejsza. No i do tego wygodne buty superstary i związane włosy. Generalnie outfit bardzo mi się podoba, coś takiego na luzie, no ale nadal pastelowo, <laughs> tak jak lubię. No ale niestety jestem mega niezadowolona z tego swetra i szczerze powiem Wam, że nawet jakby nie był uszkodzony, nie wiem, czy zostawiłabym go za 160 zł, zwłaszcza że nie jest najlepszej jakości. Podoba mi się, jak wygląda, no ale ta cena za taką jakość, no nie do końca coś mi się tutaj zgadza. Właśnie też piszcie, które rzeczy powinnam zostawić, a które zwrócić, bo część z nich na pewno pójdzie do zwrotu. Jeśli chodzi o tą koszulę, to nie mogę się zdecydować, ponieważ podoba mi się, no ale tak jak mówię, nie jest też jakaś super jakościowa, no ale kosztowała 90 zł, więc też niedużo. No nie wiem, dajcie znać, co myślicie, bo muszę sobie to wszystko przemyśleć. Natomiast no ten sweterek na pewno idzie do zwrotu, ponieważ jest uszkodzony. Także tak wygląda stylizacja numer 2 i druga rzecz z jesiennej kolekcji Mango. Lecimy dalej, rzecz numer 3 to koszula, która oczywiście jeszcze nie jest ułożona, za chwilę ją ułożę w stylizacji ładnie, natomiast było 53% głosów właśnie za tą koszulą, a walczyła ona w tym porównaniu, w tej ankiecie z koszulą w takim w kolorze brudnego różu, tutaj z kieszeniami. Wybraliście to, no i powiem Wam, że w sumie jedna i druga mi się bardzo podobała, ale ta może nawet przeważała trochę, natomiast zamówiłam ją w rozmiarze S i spójrzcie, jakie mam mega długie rękawy i w ogóle jest bardzo luźna. Teoretycznie podoba mi się, że jest oversize'owa, ale może troszkę za duża. Natomiast znowu tutaj coś, czego jestem niezadowolona, przyszła przybrudzona. Spójrzcie, tutaj w tym miejscu są, może nie widać tego z daleka, ale z bliska widać, że są takie brudne paski, jakby przybrudzone. A i jeśli chodzi o cenę tej koszuli, to jest to 139,90, a obecnie jest w promocji za 69,90. No i tak wygląda pełna stylizacja z koszulą. Dobrałam do niej żółte spodnie w kant, takie trochę bardziej eleganckie z paskiem. Do tego sandałki na obcasie i torebkę koszyk. I te rękawy podwinęłam i powiem Wam, że po podwinięciu całkiem fajnie wyglądają, natomiast no nie wiem, czy jakbym miała ją zostawiać, to czy nie wzięłabym rozmiaru XS. Z tego co pamiętam, nie było go na stronie, dlatego zamówiłam S-kę. Zobaczymy, może w sklepie będzie dostępna, a jak nie, no to raczej się z nią rozstanę, ponieważ no jest trochę już za duża. Fajne są ubrania takie uniwersalne, oversize'owe, sorry. Natomiast no tutaj już jest no dosyć mocno luźno. Zresztą dajcie znać, co myślicie. Tak się prezentuje cały zestaw.
Lecimy z kolejną stylizacją, w której do wyboru mieliście kardigany. Pierwszy z nich to ten właśnie długi, piękny, taki jasno-beżowy kardigan, a drugi był krótki, taki trochę bardziej gruby, z grubego splotu. No i wybraliście ten, co bardzo mnie cieszy, 67% było za tym. Cieszy mnie to, ponieważ mega mi się podoba ten kardigan. Niestety był bardzo drogi, ponieważ kosztował 199 zł. No wydaje mi się, że to dosyć sporo jak za sweter, natomiast mimo to mam go już, przymierzyłam, zakochałam się, <laughs> więc go zostawię, ponieważ no mega mi się podoba. No i myślę, że będzie długo mi służył. On jest z domieszką wełny, co prawda dużo tej wełny tam nie ma, no ale tłumaczmy sobie to jakoś, dlaczego zostawiam sweter za 200 zł, który jest dosyć cienki, no ale myślę, że na jesień jak najbardziej się nada. I jak widzicie, połączyłam go z białym outfitem, białe rurki, biały t-shirt, bardzo klasyczny, do tego grube, takie duże buty, które no wiem, że mają albo fanów, albo przeciwników. Powiem Wam, że ja miałam je na stopach chyba dwa razy tylko, ale tutaj do tej stylówki mega im pasowały, więc je dobrałam. No i do tego plecak z Tousa, który uwielbiam i do takich stylówek sprawdza się najlepiej. I tutaj chyba muszę aż powiedzieć, że mimo że to jest zestaw ze spodniami, to ten outfit jednak trafia na drugie miejsce. To chyba jest mój ulubiony, naprawdę mega mi się to podoba. Połączenie kolorów, uwielbiam biel, uwielbiam jasne odcienie, uwielbiam pastele, jeszcze w połączeniu z tym plecakiem. No po prostu cudo, także z tego jestem bardzo zadowolona i sweter zdecydowanie zostaje ze mną. Lecimy z numerem 5 i tutaj do wyboru były dwie spódnice, ta, którą mam na sobie, oraz taka dzianinowa, beżowa do półłydki. Wybraliście tą, co też mnie ucieszyło, aż 60% z Was wybrało tą spódnicę, chociaż podobały mi się szczerze mówiąc obie, tamta byłaby może jeszcze fajniejsza na jesień, bo trochę cieplejsza, natomiast myślę, że warstwowo można spokojnie taką spódnicę nosić. Kosztowała ona 119,90 i słuchajcie, ja już miałam tą spódnicę na sobie, bo tak mi się podobała, jak przyszła, że nie mogłam się powstrzymać i ją ubrałam. Niestety ją pobrudziłam. Mam nadzieję, że te plamy zejdą i mam nadzieję, że ich teraz nie widzicie, bo są z samego przodu niestety, także liczę na to, że zejdą, chociaż na początku no nie chciały ręcznie zejść, więc zobaczymy, co będzie po praniu w pralce. Natomiast dobrałam do niej sweter, ponieważ chciałam, żeby ten zestaw był już taki trochę jesienny. Też w poprzednim filmie ze stylizacjami na wrzesień prosiliście, żebym już zaczęła robić jesienne stylówki, chociaż na dworze jest naprawdę bardzo ciepło. Dzisiaj jest naprawdę gorąco, około 30 stopni, więc no wiecie, jeszcze powoli z tymi jesiennymi stylówkami, ale chciałam wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom, więc dobrałam właśnie sweterek i botki, które też na jesień sprawdzą się idealnie. Właśnie fajnie, że tego typu rzeczy możemy nosić cały czas jesienią, tylko właśnie warstwowo sobie je ubrać i z botkami, a nie z jakimiś tam może sandałkami. Będzie idealna ta spódnica właśnie na jesień. Dalej numer 6 to spódnica. Mieliście do wyboru tą, którą mam na sobie, ołówkową, czarną, elastyczną spódnicę.
Oraz taką trochę krótszą, bordową, w kwiatowy, beżowy wzór wiązaną. Szczerze mówiąc, trochę bardziej podobała mi się tamta, ale tą też trochę chciałam mieć, ponieważ nie mam takiej klasycznej spódnicy ołówkowej w swojej szafie, natomiast niestety będę musiała ją oddać. 61% zdecydowało właśnie o tej spódnicy i ona kosztowała 89,90. I już Wam mówię, dlaczego będę musiała ją oddać. Słuchajcie, niestety to jest kolejna rzecz, która przyszła uszkodzona. Tutaj przy tym rozcięciu jest pęknięta, dosłownie materiał jest pęknięty, nawet nie na szwie, tylko wygląda tak, jakby ktoś naciął go nożyczkami, więc ja <laughs> naprawdę nie wiem, jak oni to wszystko pakują. Podejrzewam, że nikt tego nie sprawdza, bo naprawdę to jest kolejna rzecz, która przyszła albo brudna, albo z wadą. No ale pomijając to, generalnie podoba mi się, natomiast nie wiem, czy bym ją nosiła, ponieważ już nie do końca dobrze się czuję w takich obcisłych rzeczach. Kiedyś jakoś bardziej je lubiłam, ale teraz trochę przeszkadza mi, że tak bardzo obciska biodra. Natomiast zestawiłam ją ze swetrem, znowu tak bardziej jesiennie, to jest taki wielokolorowy, trzykolorowy sweter. Kolejna rzecz, rzecz numer 7 to sukienka i tutaj znowu mieliście dwie do wyboru, obie były z dzianiny. Druga to była taka brązowa sukienka na grubych ramionczkach do połowy łydki w kolorze brązowym, nie wiem, czy to już powiedziałam. Tamta była brązowa, ta w takim ecru kolorze, jasnym beżu i było 75% aż właśnie za tą sukienką. I powiem Wam, że na początku byłam trochę zawiedziona, dlatego że tamta była lekko rozkloszowana i wydawało mi się, że będę w niej wyglądała lepiej i byłam pewna, że tą sukienkę oddam. Kiedy ją zamawiałam, byłam pewna, że no raczej mi się nie spodoba, ponieważ jest obcisła, a to jest tak, jak przed chwilą Wam powiedziałam, nie przepadam już za takimi obcisłymi ubraniami. Natomiast jak ją przed chwilą przymierzyłam po raz pierwszy, słuchajcie, mega mi się podoba, naprawdę wygląda ekstra. Nie jest to sukienka, którą założymy zaraz po jedzeniu lub <laughs> na jakąś kolację raczej. To jest mój główny problem z tego typu ubraniami, takimi obcisłymi. Fajnie wyglądają, ale nawet jak lekko się najemy, coś tam przegryziemy, to brzuch jest bardzo mocno podkreślony, nie lubię tego efektu. No i też z biodrami, mimo że lubię swoje biodra, to nie lubię ich aż tak bardzo mocno podkreślać, ale tutaj mi to nie przeszkadza, bo ta sukienka naprawdę mega mi się spodobała, więc ze mną raczej zostanie. I wystylizowałam ją na sportowo, oczywiście super będzie wyglądała też ze szpilkami. A tutaj z boku ma rozporek. Nie pamiętam, czy powiedziałam Wam, ile kosztowała. Chyba nie powiedziałam, a kosztowała 139,90. I ostatnia stylizacja to stylizacja z sukienką, którą wybraliście ilością 71% głosów. Coś hałasuje za oknem. Sukienka ta kosztowała 139,90 i bardzo mi się podoba, chociaż powiem Wam szczerze, że na początku bardziej byłam skłonna kupić tą drugą sukienkę. Na zdjęciach trochę bardziej mi się podobała i tak jak z tą poprzednią sukienką myślałam, że tą zwrócę, natomiast po założeniu mega mi się spodobała i myślę, że zostawię ją sobie. Jest właśnie taka trochę jesienna, te barwy są trochę bardziej jesienne, czerń z czerwienią i z beżem, chociaż powiem Wam, że generalnie nie lubię połączenia czerni i czerwieni, natomiast tutaj bardzo mi się spodobało. I do tego dobrałam sandałki, chociaż możecie założyć spokojnie jakieś botki zakryte, w których będzie trochę cieplej w chłodniejszy dzień i na to jakąś ramoneskę, fajnie by wyglądał czarny, taki trochę bardziej jesienny kapelusz. W ogóle poszukuję fajnych kapeluszy jesiennych. Jak macie jakieś sklepy, gdzieś widzieliście fajne jesienne, takie troszeczkę cieplejsze kapelusze, nie słomkowe, to dajcie znać, bo szukam właśnie czarnego i beżowego najchętniej. No i do tego, do sukienki i do sandałków dobrałam torebkę taką czarną ze Stradivariusa z tamtego roku. Bardzo dawno jej nie nosiłam, teraz mi się o niej przypomniało na jesień, jak najbardziej czarna torebka na tak. Także tak się prezentuje ostatnia stylizacja i to by było na tyle, kochani. Tak jak mówiłam, napiszcie numer stylizacji, która najbardziej Wam się spodobała i dajcie znać, co powinnam zostawić, co wygląda ładnie, a co powinnam z tych rzeczy oddać. No bo tak jak mówię, kilka rzeczy tutaj bardzo przypadło mi do gustu, a kilka niestety muszę oddać, ponieważ są uszkodzone. No a kilka tak nie jestem przekonana, <laughs> także czekam na Wasze opinie. To by było na tyle. Piszcie też właśnie, napiszcie, jaka sieciówka powinna być jako następna. Czas jesieni jest jeszcze tak naprawdę przed nami, więc możemy kilka jesiennych kolekcji jeszcze potestować, poprzymierzać, także dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie, jaką inną sieciówkę, może jakiś sklep online, coś takiego. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa i taki też film postaram się zrobić z większością głosów. Także to by było na tyle. Kciuk do góry i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!